Na program zaprasza Strong P C. Internet, telefony, komputery. Najmocniejsza oferta na rynku.
Cześć i czołem, witajcie w drugiej już jesiennej edycji T G Klasy. Jak łatwo zauważyć, jestem tutaj sama, bo Adi po wizycie w plastyku odkrył w sobie jakąś taką artystyczną duszę, no i, no i robi teraz karierę jako artysta. No, przydałby się tak ktoś do pomocy.
O, cześć!
Ojej, ktoś zjeżdża! Cześć! A, a kim ty jesteś?
Cześć! Ja jestem gorącym Czechem i przyjechałem z kraju, gdzie jeździmy w Szkodach, jemy knedliczki i oglądamy tylko Krecika.
Knedliczki. No to fajnie, będziesz mógł zobaczyć, może tutaj też robią knedliczki.
W ogóle cześć, Andy jestem.
Weronika jestem. <laughs>
<laughs>
No, do dzieła. Jesteśmy w sali warsztatowej, gdzie generalnie przygotowywane jest jedzenie. Zresztą zaraz spytamy, jakie potrawki. No to chodź, podbijamy.
Okej, to idziemy. No i co? Co tutaj się gotuje?
Nie no, dobra, kroicie boczek, kroicie cebulę i co z tego będzie?
Znaczy zupa grochowa.
A zrobicie tą zupę grochową w przeciągu pół godziny?
Mm, raczej nie.
Raczej nie.
No to chyba się nie poczęstujemy.
I słuchaj, nie powinni kucharze mieć długi rękaw i czapkę na głowie?
Kucharza.
Takie stroje są do kupienia w wszystkich sklepach B H P. No.
Okej, super.
B H P, słyszeliście? To tutaj się działa według zasad B H P. A ile tutaj macie w ogóle godzin praktycznych?
Znaczy w pierwszej klasie mieliśmy pięć godzin po dwa razy w tygodniu, a w drugiej klasie mamy sześć godzin też dwa razy w tygodniu.
No to fajnie, nie?
No to fajnie. Fajna partia taki kucharz, nie? A sorry, ty i tak jesteś gorącym Czechem, to powinno wystarczyć. W gastronomiku znaleźliśmy chłopaków, którzy tutaj obsługują swoje własne szkolne radio. Do czego w ogóle wam to radio służy? Czy macie tu jakieś audycje, czy coś?
Y, Jako takich audycji nie ma. Y, Głównie puszczamy muzykę tylko, która leci na korytarzu, bo tak na przerwach tylko.
Na przerwach? No a jaka muzyka leci?
Y, No popu w sumie jest mało, <laughs> ale staramy się dość szeroką muzykę puszczać jako tako różne gatunki.
Bo ja bym chciał Lady Gaga.
Macie Lady Gaga?
Nie wiem w zasadzie. <laughs>
Co robicie tutaj?
Układamy menu.
Ale dlaczego robicie to jakoś tak e, dziwnie? Nie jest to jakieś takie proste, że po prostu wybieracie i wklejacie do gablotki?
Nie, musimy poszukać niestety.
To ile tutaj czasu spędzacie na praktycznych zajęciach?
To znaczy dzisiaj jesteśmy od dziewiątej trzydzieści do szesnastej.
I powiedz, ile ludzi tutaj przychodzi na obiad?
Około osiemdziesięciu.
O matko, to super.
osiemdziesiąt.
A na deser? A co było dzisiaj na deser?
Przeglądam, szukam.
Pączki?
O, pączki.
Nie, nie ma dzisiaj, jest tylko kompot jabłkowo-wiśniowy. Czasami się zdarza, że jest kisiel lub budyń, ale dzisiaj nie ma.
Aha.
Hej, zobacz, w ogóle obok tego, obok stołówki jest tutaj sklepik.
Dzień dobry. Dzień dobry, czy pani ma pączki z bitą śmietaną?
Niestety pączków dzisiaj nie mamy. Kanapki, dwa rodzaje.
No to super. To będziesz musiał się kanapką chyba zadowolić jakąś.
Kanapki popularne tak zwane są z wędlinką, ogóreczkiem, sałatą.
Zdrowe i ręcznie robione zapiekanki, no weź przestań.
No handmade zawsze, zawsze się ocenia.
Nie, no dobra, nie ma pączków, ale są zapiekanki, więc myślę, że...
I są drożdżówki, które lepiej schodzą jak pączki.
To co, na drożdżówkę?
No na drożdżówkę i ja bym kawę chciał jeszcze.
Mhm, okej, no to może małą przerwę sobie zrobimy teraz i wrócimy do was za chwilę. Chodź, idziemy skontrolować szatnię.
No super, bo długo nie byłem we Szperaku i może coś się tutaj znajdzie, nie?
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry, dzień dobry. Wchodzimy tylko z numerkiem.
A może być numer but na przykład?
A to jest tylko na nogę numer buta pana.
No tak, ja oddam chętnie panu.
Czyli pan tu tak pilnuje porządku, tak?
No tak wygląda. Mam dyżur dzisiaj w szatni.
Mhm.
Jak zawsze, codziennie.
Czy są tutaj duże kolejki? Ludzie tak wchodzą i wychodzą tu tak systematycznie?
Tak by była duża kolejka, ale jak ja tu mam nadzór nad tym wszystkim, jest to sprawniejsze.
A u was w Czechach też są takie szatnie?
My mamy skrzynki.
Dobra, no to szatnie skontrolowane, co nie?
Ja też tak myślę.
Myślę, że szatnie są bezpieczne, kurtki nie giną, nic nie ginie. Dobra, to idziemy szukać dalej.
To na razie dziękujemy, do widzenia.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Proszę pani.
Proszę pana, sala gimnastyczna.
O, o jak fajnie.
Całkiem spora.
Jej, przepraszam.
A to nic. Sala gimnastyczna jest duża, jest, e, myślę, że wyposażona w wszystko to, co trzeba, znaczy w piłki, w jakieś materace. Także myślę, że sala gimnastyczna jest na piątkę.
Fajnie. Dobra, to ja oceniam czeską jedynką.
E, no to czeska jedynka to polska piątka, <laughs> więc może powiedzmy, że jest, sala jest całkiem spoko, jest bardzo dobra. E, znaleźliśmy siłownię, która jest zaraz obok sali gimnastycznej, a w różowej siłowni są różowe te.
Ja znalazłem sobie zajęcia takie, które widziałem w T V Shopie i jest super.
W T V Shopie widziałeś takie coś?
Tak, widziałem i tam była taka gruba kobieta i dziennie pięć minut tak robiła i za dwa tygodnie...
Pięć minut tylko.
Tak, pięć minut. I za dwa tygodnie była taka piękna jak ty.
O, dziękuję.
O.
Nie ma to jak komplement od gorącego Czecha. <laughs> Jak się nazywa ten przedmiot, który tutaj właśnie teraz trwa?
Technologia gastronomiczna. Uczniowie mają obowiązek przynosić składniki na zajęcia.
Z domu?
Wszyscy uczniowie w klasie składają się na, na te produkty.
Mhm. Uczycie się tutaj, jak rozdrabniać e, woły na przykład?
E, tak.
No to który, która część wołu jest twoją ulubioną częścią?
E, moją wszystkie.
Sprawdzimy, co mają tutaj w tych torbach.
A tu jakieś majteczki? Ale pamiętajcie, że cebula leczy. O, idziemy do pani Grażyny.
Pani Grażynka jest tutaj portierką.
Dzień dobry, pani Grażynka. Słyszałem, że pani jest ikoną szkoły.
No ja nie wiem, czy jestem ikoną, chyba jeszcze taka stara nie jestem, żebym była ikoną, no ale dobra. Tak?
Pani jakby rządzi całą szkołę.
No ja nie wiem, czy ja rządzę.
Odpowiedzialna funkcja.
Rządzi szkołą pani dyrektor.
A to było w jakimś filmie, nie? Że Liga rządzi, Liga
Pani porządku.
A, a.
radzi, Liga nigdy się nie zdradzi. <laughs>
No tak też może być.
Gdy przyszliśmy do tej klasy, okazało się, że coś tutaj się dzieje i później uczniowie nas poinformowali, że oni tutaj w ogóle piszą sprawdzian. Piszą sprawdzian z geografii na komputerach. Nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Też nie umiem sobie wyobrazić.
Tak, no ten sprawdzian ma w ogóle trwać tylko dwanaście minut. Nie, dwanaście pytań na osiem minut, także to jest taki szybki szpil, nie? A y, co myślisz o tym pomyśle pisania sprawdzianów na komputerze?
O, to jest bardzo, bardzo dobry pomysł. To aby zalogować się na konto, w którym się pisze sprawdzian, trzeba znać hasło. Hasło po prostu sprawdza nas, po, nasz poziom e, intelektualny. To jest trudność ortograficzna. Ostatnio pamiętam słowo abscencja. Połowa klasy go nie umiała wpisać. Absencja, tak.
No to znaleźliśmy bibliotekę po długich poszukiwaniach. W bibliotece musimy być cicho, bo tutaj jest lekcja geografii.
Lekcje się odbywają? Twój ulubiony poeta na przykład.
Adam Mickiewicz.
Aha, to to jest.
Nie? A może tutaj w ogóle są też książki kucharskie? Sprawdzimy to.
Sprawdzimy, no.
No, no, są książki kucharskie dla przyszłych kucharzy. Super. Kuchnia polska. Zobacz, jakie to misko grube. Może jest kuchnia czeska też.
Kuchnia polska jest super.
Obiady u Kowalskich.
Czeska, te, czeska jest taka pusta, nie? Bo tylko knedliczki.
Tylko knedliczki?
Tak.
Aha.
No codziennie mi tylko knie, knedliczki.
No to chyba się cieszę, że tu przyjechałeś, nie?
No raczej tak.
Znaleźliśmy nawet przewodniczącą szkoły, która tutaj y, trzyma porządek wśród uczniów. A macie, y, jako uczniowie na pewno macie jakieś plany. Ludzie chcą otwierać swoje własne biznesy tutaj?
Dużo absolwentów już za, założyło swoje jakieś zakłady gastronomiczne, hotele i tym podobne.
W Tarnowskich Górach na przykład?
Tak, niektórzy nie, nie, wiążą, nie wierzą przyszłości z zawodem, ale niektórzy na pewno. sześćdziesiąt pięć lat nasza szkoła obchodziła. Było ufundowanie nowego sztandaru szkoły. Później była biesiada i wszyscy mogli się po, poimpre, poimprezować.
Biesiada, to fajnie! Chodź, pokażę ci kibel damski. Ale zobacz, jakie mają fajne y, nowe wykończenie, kafelki.
No to spoko. Fajnie tutaj jest remontowane, generalnie fajnie wygląda.
I nawet wiersze nie śmierdzi. Czekaj, pójdę sprawdzić, czy jest mydło.
Mydła nie ma.
Mydła nie ma niestety. Nie, ogólnie jak kibel, jak kibel w szkole jest całkiem spoko.
Proszę. No właśnie. Ale ciekawe, bo zawsze tak się mówi, że za damskich kiblach bardziej śmierdzi niż w męskich.
I tutaj całkowicie nie śmierdzi.
Nie byłam jeszcze w męskim, ale warto zauważyć, że te kible są tylko na dole, więc jak to komuś się chce siku, to później musi z góry, z tam z tego drugiego piętra tyrać na dół, no i może czasami nie zdąży.
Ale spróbujemy.
No i najwyższy czas na podsumowanie szkoły. No to tak, szkoła jest profilowana, więc ma wszystkie jakby te sale wyposażone w te rzeczy, w które trzeba, żeby nauczyć się zawodu na przykład kucharza, hotelarza czy kelnerki, więc jest wszystko ok. Salę gimnastyczną mają dobrą.
Supro, super.
E, mają e, fajnie wyposażoną salę komputerową, co też jest e, ważne, że robią jakieś nowoczesne, e, prawda, pomysły, wprowadzają w życie elektronicznych sprawdzianów. No więc myślę, że szkoła co najmniej na czwórkę, słuchaj, a jeśli nie, nawet na piątkę moim zdaniem.
Kible są też fajne. No dobra, to czwórkę. Ja się zgadzam na czwórce.
Czwórka dla gastronomika, bo wszystko jest po prostu dobrze.
Ale taka lepsza, nie? Taka lepsza czwórka.
To może nawet czwórka z plusem dla gastronomika, bo wszystko jest po prostu dobre.
Tak, dokładnie. I do następnego odcinku.
To na razie.
Na razie, cześć.
Gentlemen and ladies.